Witam! Dzisiaj zaprezentuję nasz nowy serwer Minecraft Menocraft. Tutaj piszą informacje. Wszystkie informacje piszcie na G G Pasta dziewięć osiem, czyli mnie. Właściciel Pasta dziewięć osiem, czyli ja. Numer G G cztery trzy dziewięć cztery pięć dwa siedem jeden. Witajcie na serwerze Menocraft. Rangi na sprzedaż. V I P sześć złotych, Game Mode pięć złotych, Admin osiemnaście złotych, Moderator dziewięć złotych. Lub piszcie na G G, wysyłajcie tam kody zwrotne i tak dalej. Chcecie jakiekolwiek info? Piszcie na G G cztery trzy dziewięć cztery pięć dwa siedem jeden. Warpy znajdziecie na Warp Warpownia. Zapraszamy. Kod zwrotny z rank piszcie na G G. Właściciel Pasta dziewięć osiem. A teraz się przejdziemy. Dom administratorów. Tutaj znajdziemy wszystkie informacje, co może, jaki gracz. Moderator, game mode, oczywiście. V I P, zbroja z diaksów, tysiąc dolarów oraz, oraz T P, ukośnik T P, nick gracza i własny nick i się teleportujemy. Moderator, game mode, wyświetlanie gracza, ukośnik kick, czyli wywalanie, przepraszam, yy, dawanie itemów, ukośnik i, I D itemu i prawie wszystko co admin. Admin oczywiście wiecie co robi. Warpownia. Tutaj znajdziecie wszystkie warpy, takie jak warp warpownia, warp sklep, warp admin, warp surowcowa. I dodamy jeszcze warp działki. Właśnie przed chwilą zrobiliśmy. Obejdziemy dalszą mapę. Dzisiaj został serwer stworzony i tyle, tylko zdążyliśmy zbudować, lecz będzie rozbudowany Kościół Świętej Maryi w Oleśnie. Tak wygląda sklep. Wszystkie rzeczy można tutaj kupić i sprzedawać.
Taki jak rozmach.
Oczywiście diament najdroższy. Wejdziemy na warp działki. Mamy warp działki. Właśnie tutaj panowi dawałem działkę niedawno. Żeby dostać działkę, piszcie do mnie na G G, jeśli mnie nie ma w grze. Jeśli jestem w grze, piszcie normalnie do mnie na P V, czyli priwa. Warp surowcowa. Każdy gracz tu ma dostępne rozwalanie i wszystko. Może tutaj burzyć i nie tylko. I oto nasz serwer. Zapraszamy Was. A I P to jest dziewięć jeden sto dziewięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt siedem dwukropek dwa pięć pięć osiem zero. Dziękujemy za film. Powodzenia, pozdrawiamy i lajkujcie, wszystko róbcie co możecie. Dziękujemy.